Prawdziwe zagrożenie. Dlaczego głupich ludzi należy bać się bardziej niż przestępców? Większość ludzi uważa, że największe zagrożenia dla społeczeństwa pochodzą od tych, którzy działają złośliwie i z premedytacją. Przestępcy planują swoje czyny, mają jasne cele i choć często w przekłamanej logice działają według pewnego schematu. A co jeśli prawdziwe zagrożenie nie tkwi w świadomej złoczyństwie, lecz w czystej głupocie? Historyk i ekonomista Carlo Cipolla opracował teorię tłumaczącą, dlaczego głupcy stanowią o wiele większe niebezpieczeństwo, niż moglibyśmy przypuszczać. W przeciwieństwie do przestępców, którzy przynajmniej dążą do osiągnięcia korzyści dla siebie, głupcy szkodzą innym, nawet jeśli sami z tego nie odnoszą żadnych profitów. Działają bez racjonalnego zamysłu, powodując losowe i nieprzewidywalne szkody, co uniemożliwia przewidzenie ich działań czy zabezpieczenie się przed nimi. Głupota, w odróżnieniu od przestępczości, nie podlega żadnym schematom, nie opiera się na logice i nie da się jej wytłumaczyć własnymi interesami. Może pojawić się wszędzie. W rządzie, w miejscu pracy, na drodze, w decyzjach politycznych, a nawet w codziennych kontaktach międzyludzkich. Problem nie polega tylko na tym, że głupcy istnieją, ale na tym, że dysponują władzą i wpływem. Często to właśnie oni podejmują decyzje, które oddziałują na tysiące żyć, nie zdając sobie sprawy z konsekwencji swoich czynów. W tym filmie przyjrzymy się pięciu powodom, które wyjaśniają, dlaczego głupota stanowi większe zagrożenie niż zorganizowana przestępczość. Na koniec zobaczymy, jak możemy rozpoznać i uchronić się przed destrukcyjnym wpływem głupców wokół nas. Zaczynajmy i. Nieprzewidywalność głupoty sprawia, że szkody stają się niekontrolowane. Przestępcy, choć niebezpieczni, zazwyczaj działają według określonego wzoru. Mają jasno określone cele, pieniądze, władzę, zemstę i podejmują decyzje, kierując się tymi interesami. To oznacza, że w wielu przypadkach można przewidzieć ich działania i podjąć odpowiednie środki ostrożności. Jednak o tym nie można powiedzieć w przypadku głupców. Największym zagrożeniem wynikającym z głupoty jest fakt, że wyrządza ona szkody, które nie podlegają przewidywalnej logice. Głupcy podejmują błędne decyzje bez wyraźnego powodu, działają irracjonalnie i często powodują szkody po prostu dlatego, że nie dostrzegają konsekwencji swoich czynów. Problemem nie jest tylko błąd, ale także nieumiejętność wyciągania wniosków z popełnionych błędów. W przeciwieństwie do przestępców, którzy modyfikują swoje strategie po porażkach, głupcy nie uczą się na swoich pomyłkach, nieustannie powielając te same błędy, co tylko potęguje negatywny wpływ ich działań.
Co gorsza, głupota nie zna granic. Podczas gdy przestępcę można powstrzymać działaniami policji, prawem lub strachem przed karą, głupca nie powstrzyma nic. Może znaleźć się na dowolnym stanowisku, podejmować decyzje oddziałujące na tysiące osób i niszczyć wszystko, nie zdając sobie sprawy z konsekwencji. Brak wyraźnego zamiaru w jego działaniu sprawia, że nie dostrzegamy zagrożenia, dopóki nie jest za późno. To właśnie nieprzewidywalność głupców czyni ich tak niebezpiecznymi. Możesz unikać niebezpiecznych dzielnic, aby uchronić się przed przestępcami, ale nie ma sposobu na zabezpieczenie się przed decyzjami głupców, które nagle mogą wpłynąć na twoje życie. Pojawiają się one w ruchu drogowym, w miejscu pracy, w rządzie, a nawet w rodzinie. To czyni głupotę siłą destrukcyjną, która stanowi jeszcze większe zagrożenie niż zorganizowana przestępczość. Rego. Głupcy nie kierują się logiką, co utrudnia ochronę przed nimi. Człowiek uczy się radzić sobie z zagrożeniami, opierając się na przewidywalnych wzorcach. Wiemy, że przestępca ma określone cele i że jego działania, choć szkodliwe, podążają pewnym rozumem. To pozwala nam opracować strategie obronne, takie jak wzmacnianie bezpieczeństwa, unikanie określonych sytuacji czy przewidywanie możliwych ataków. Jednak gdy chodzi o głupców, taka logika po prostu nie istnieje. Problem głupoty polega na tym, że nie podlega ona żadnym zasadom, nie ma wyraźnego celu i nie da się jej przewidzieć. Głupi człowiek może szkodzić impulsywnie, z powodu ignorancji lub z powodu niezdolności do oceny konsekwencji swoich czynów. To oznacza, że nie ma sposobu, by dokładnie przewidzieć, kiedy i jak głupota uderzy. Pojawia się w najmniej spodziewanych momentach i często z miejsc, gdzie się jej nie spodziewamy. Wyobraź sobie pilota samolotu, który ignoruje protokół bezpieczeństwa, przekonany, że to nic nie zmieni. Menedżera, który podejmuje decyzje na podstawie subiektywnych przekonań zamiast faktów. Kierowcę, który postanawia przejechać na czerwonym świetle, bo się spieszy. Żadne z tych zachowań nie ma na celu celowego skrzywdzenia kogokolwiek, ale każde z nich może mieć katastrofalne konsekwencje. Zagrożeniem głupoty jest właśnie to, że nie wymaga ona złośliwości, by być destrukcyjną. Wystarczy jeden niewłaściwy krok w nieodpowiednim momencie, by wywołać nieodwracalne szkody. Dodatkowo głupcy często wykazują nadmierną pewność siebie w swojej ignorancji, co utrudnia radzenie sobie z nimi.
Są przekonani o słuszności swoich błędnych decyzji, odrzucają wszelkie próby korekty i często nie chcą przyznać się do błędu. Czyni ich to nie tylko destrukcyjnymi, ale i upartymi, co prowadzi do szerzenia dezinformacji i zachęcania innych do podobnych irracjonalnych działań. W rezultacie, podczas gdy przestępcy działają z określonym celem i mogą być powstrzymani, głupcy operują w chaosie. A chaos z definicji jest nieprzewidywalny. Nie da się z nimi dyskutować ani negocjować. Jedyne, co można zrobić, to minimalizować szkody i unikać wpadania w ich negatywny wir. Czeku. Głupcy szkodzą innym, nie osiągając przy tym żadnych korzyści, powodując chaos bez powodu. Większość ludzkich działań opiera się na zasadzie własnego interesu. Nawet ci, którzy krzywdzą innych, zazwyczaj oczekują jakiejś korzyści finansowej, emocjonalnej czy społecznej. Przestępca może kraść pieniądze, skorumpowany polityk może defraudować fundusze, manipulant oszukuje, by zdobyć władzę. Ale to, co czyni głupotę naprawdę niebezpieczną, to fakt, że głupiec szkodzi innym, nie czerpiąc z tego żadnych profitów, tworząc destrukcję bez żadnego sensu. Koncepcja ta została doskonale wyjaśniona przez Carlo Cipolle w jego teorii o ludzkiej głupocie. Według niego, podczas gdy przestępca przynajmniej zarabia na krzywdzeniu innych, głupiec wyrządza szkody bez żadnego celu, często szkodząc samemu sobie. Oznacza to, że nie tylko działa na niekorzyść innych, ale także przeciwko własnym interesom, czyniąc sytuację całkowicie irracjonalną. To sprawia, że podczas gdy przestępcy mogą być powstrzymani przez prawo, kary lub kalkulacje, ryzyka i korzyści, głupcy nie znają ograniczeń. Mogą podejmować decyzje, które szkodzą całym społecznościom, firmom lub grupom ludzi, nie zdając sobie nawet sprawy z negatywnego wpływu swoich działań. Wyobraź sobie osobę, która bez sprawdzania faktów rozpowszechnia dezinformację, przekonując innych do podejmowania złych decyzji. Albo pracownika, który przez niedbalstwo lub nieuwagę doprowadza do upadku całego projektu, nie zdając sobie sprawy z popełnionego błędu. Jeszcze gorzej, wyobraź sobie lidera, który nie potrafi przewidzieć konsekwencji swoich decyzji, wprowadzając polityki, które pogarszają sytuację zamiast ją naprawić. Głupiec nie niszczy z premedytacją, niszczy, bo nie potrafi uniknąć błędów. Najbardziej niepokojące jest to, że w przeciwieństwie do przestępców, którzy często działają samodzielnie lub w małych grupach, głupcy są wszędzie i mogą się szybko mnożyć. Ich negatywny wpływ rozprzestrzenia się jak domina, wywołując lawinę chaosu, która oddziałuje na wszystkich dookoła.
A ponieważ ich działania nie podlegają logice, niemal niemożliwe jest przewidzenie, jak daleko sięgną szkody. Różnica między przestępcą a głupcem polega na tym, że pierwszego można powstrzymać, postawić przed sądem i ukarać. Drugi jednak działa w sposób rozproszony, przenikając do wszystkich warstw społeczeństwa, zanim ktokolwiek zorientuje się, jak wielkie niebezpieczeństwo już nas otacza. I dlatego głupota, bardziej niż przestępczość, stanowi ciche i niekontrolowane zagrożenie. K F T. Społeczeństwo bagatelizuje głupotę, co pozwala jej się rozprzestrzeniać. Największym błędem, jaki popełniamy wobec głupoty, jest przekonanie, że jest ona nieszkodliwa. Często śmiejemy się z głupców, robimy sobie żarty z ich błędnych decyzji i traktujemy ich jak postacie komiczne, nie dostrzegając, że w rzeczywistości głupota ma znacznie bardziej destrukcyjny wpływ niż moglibyśmy przypuszczać. Podczas gdy społeczeństwo angażuje się w walkę z przestępczością, tworząc prawa, systemy bezpieczeństwa i surowe kary, głupota pozostaje niezauważona, cicho rosnąc i przenikając do wszystkich sfer codziennego życia. Częściowo problem wynika z faktu, że głupcy na pierwszy rzut oka nie wydają się niebezpieczni. Mogą zajmować stanowiska władzy, mieć wpływowe pozycje, a czasem nawet być dobrze intencjonowani, co utrudnia ich identyfikację. Wielu z nich przemawia z pewnością siebie, wyraża mocne opinie i przekonuje innych, że wie, co robi, podczas gdy w rzeczywistości jedynie szerzy chaos, nie zdając sobie sprawy z konsekwencji swoich czynów. Sytuacja pogarsza się, gdy społeczeństwo zamiast przeciwdziałać głupocie wręcz ją nagradza. Niezdolnych liderów ponownie wybieramy, nieodpowiedzialni menedżerowie awansują w hierarchii firm, a osoby publiczne pozbawione wiedzy zdobywają miliony zwolenników. Efektem jest kaskada negatywnych skutków. Kiedy głupota zostaje znormalizowana, a nawet celebrowana, rozprzestrzenia się w szybkim tempie, mając wpływ na decyzje polityczne, ekonomiczne i społeczne. Co więcej, głupota z natury ma tendencję do samonapędzania się. Głupcy często otaczają się równie niewyedukowanymi osobami, wzmacniając błędne przekonania i blokując wszelkie próby korekty. Gdy dzieje się to na dużą skalę, obserwujemy, jak całe społeczeństwa kierowane są ku upadkowi przez bezsensowne decyzje podejmowane przez tych, którzy nie są w stanie dostrzec konsekwencji swoich działań. Przestępczość, choć bardzo szkodliwa, ma swoje granice. Może być zwalczana przez prawo i represję. Głupota natomiast nie zna barier. Rośnie tam, gdzie jej najmniej oczekujemy i zanim się zorientujemy, przejmuje kontrolę nad wszystkim. Najbardziej przerażające jest to, że im bardziej ignorujemy głupotę, tym więcej miejsca zyskuje ona do rozprzestrzeniania się.
Jedynym sposobem na powstrzymanie tego zjawiska jest nauczenie się rozpoznawania i kwestionowania wpływu głupców w naszym życiu. Oznacza to rozwijanie krytycznego myślenia, nieprzyjmowanie idei bez zadawania pytań i przede wszystkim niebagatelizowanie niebezpieczeństwa, jakie niesie ze sobą powierzanie ważnych decyzji w ręce niewykwalifikowanych osób. Phi. Przestępcy działają z zamiarem, a głupcy wyrządzają destrukcję bez intencji. Większość ludzi wierzy, że przestępczość stanowi największe zagrożenie dla społeczeństwa, ponieważ wiąże się z działaniami z premedytacją. Przestępcy manipulują, oszukują i krzywdzą innych, by osiągnąć własne korzyści. Jednak niezależnie od tego, jak bardzo mogą być destrukcyjni, przestępcy działają z określonym celem i logiką, co pozwala przewidzieć i zwalczyć ich działania. Natomiast głupcy wyrządzają szkody bez żadnej intencji i strategii, co czyni ich jeszcze bardziej niebezpiecznymi. Przestępca dokonuje kalkulacji, analizuje ryzyko, bierze pod uwagę konsekwencje i często unika działań, które mogłyby przynieść mu straty. Jeśli kary stają się surowsze, może ograniczyć swoją działalność. Jeśli środowisko staje się zbyt ryzykowne, zmieni strategię. Głupiec jednak nie myśli w ten sposób. Nie ocenia ryzyka, nie uczy się na swoich błędach i nie dostrzega szkód, jakie powoduje. Oznacza to, że może nadal szkodzić innym bez końca, nigdy nie zdając sobie sprawy z rozmiaru zniszczeń, które pozostawia za sobą. Najbardziej niepokojące jest to, że głupiec może pojawić się wszędzie i często zajmuje stanowiska o dużej władzy. Podczas gdy przestępcy działają w ukryciu, starając się unikać uwagi, głupcy często są widoczni na każdym kroku, podejmując decyzje, które wpływają na życie milionów ludzi, nie zdając sobie sprawy z ich konsekwencji. Wiele rządów upada, firmy doświadczają kryzysów, a społeczeństwa ulegają degradacji nie z powodu działania przestępców, lecz przez niekompetencje liderów niezdolnych do spojrzenia poza własne ograniczenia. Kolejnym czynnikiem, który czyni głupców jeszcze bardziej niebezpiecznymi niż przestępców, jest ich sposób oddziaływania na otoczenie. Przestępca może bezpośrednio skrzywdzić kilka osób, ale głupiec na stanowisku władzy może zrujnować życie tysięcy, a nawet milionów, podejmując błędne decyzje, których nie dostrzega. Co gorsza, podczas gdy przestępcę można powstrzymać, ukarać lub usunąć z władzy, głupców często chroni system, który sami pomagają osłabić. Prawdziwą tragedią głupoty jest to, że nie wymaga ona wysiłku. Przestępczość wymaga planowania, strategii i odwagi, aby złamać zasady. Głupota natomiast rozprzestrzenia się z powodu zwykłej nieuwagi, ignorancji i braku krytycznego myślenia. Kwitnie tam, gdzie panuje bierność i gdzie ludzie przestają kwestionować, kto sprawuje władzę. Przestępca wie, co robi. Głupiec nie wie.
I właśnie dlatego stanowi on znacznie większe zagrożenie dla społeczeństwa. Podsumowanie. Jak rozpoznać i uchronić się przed głupotą wokół nas? Jeśli istnieje coś bardziej niebezpiecznego niż przestępczość, to jest to niekontrolowana głupota. W przeciwieństwie do przestępcy, który ma jasne intencje i może być powstrzymany przez prawo oraz kary, głupiec działa bez logiki, bez granic i nawet nie zdaje sobie sprawy ze szkód, jakie wyrządza. Może być obecny wszędzie, podejmować decyzje wpływające na twoje życie, zanim zdążysz się zorientować lub zabezpieczyć. Największą pułapką głupoty jest to, że często nie rozpoznajemy jej, dopóki nie jest za późno. Bagatelizujemy jej wpływ, śmiejemy się z głupców, ignorujemy sygnały i wierzymy, że nie mają żadnej mocy. Prawda jest taka, że głupota kwitnie tam, gdzie nie stawiamy oporu. Im bardziej ignorujemy jej wpływ, tym więcej miejsca zyskuje. W polityce, gospodarce, miejscu pracy, a nawet w naszych codziennych kontaktach. Jedynym sposobem na ochronę przed tym niewidocznym złem jest rozwijanie krytycznego myślenia i ciągła czujność. Oznacza to kwestionowanie osób sprawujących władzę, analizowanie podejmowanych decyzji, które wpływają na nasze życie oraz przede wszystkim unikanie wplątania się w fale irracjonalności, które generuje głupota. Głupcy mogą wciągać tłumy w swoje błędne idee, czyniąc z ludzi racjonalnych nieświadomych towarzyszy ich destrukcji. Głupoty nie da się wyeliminować, ale można je powstrzymać. Wszystko zaczyna się od świadomości. Za każdym razem, gdy zauważysz kogoś podejmującego decyzję bez logiki, szerzącego fałszywe informacje lub szkodzącego innym bez powodu, pamiętaj, nie próbuj korygować głupca, po prostu zabezpiecz się przed nim.